Oho. Oho. Ciekawe, czy to ten sam list jedzie. O kurde. <laughs> Ja pierdzielę, jakie dwa strzały wisy. Słuchajcie, dziewięćdziesiątką zwykłą. Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym materiale na kanale, a dzisiaj M czterdzieści siedem, czołg średni na siedem kropka trzy. No i pierwsze moje doznania z tym pojazdem były bardzo przyjemne, ponieważ zaskoczyła mnie świetna prędkość obrotu wieży. Uwaga, dwadzieścia osiem stopni na sekundę, a z wyszkoloną załogą na ekspercie mamy trzydzieści sześć stopni na sekundę. Jest to prześwietny wynik, biorąc pod uwagę masę na czoł-, naszego czołgu, no ale mamy też ponad siedemset koni mechanicznych, tutaj silnik. Prędkość tego pojazdu jest naprawdę bardzo dobra, fajnie przyspiesza i ktoś by powiedział, no ale coś za coś, mamy dobry obrót wieży, mamy dobrą prędkość, ale tak się składa, że pancerz też nie jest taki zły. Mamy sto siedemdziesiąt milimetrów, jest to dużo, ale jest to siedem kropka trzy, tak więc przy aptierach część czołgów ma A P D S-y. W dół w amerykańskie czołgi się strzela po bokach, w przodu mamy też świetnie opancerzoną wieżę. Słuchajcie, no tutaj, no tylko te A P S D S-y albo A P D S-y na siedem trzy, ale A P D S-y będą niektóre się nam tu przebijały. Często też rykoszetuje, e, tu pancerz, bo naprawdę ma, mamy tu fajne kąty. Tak jak mówiłem na początku, świetnie też, e, ten czołg obraca tą wieżą, tak więc naprawdę jesteśmy zwinni na polu walki. Działo dziewięćdziesiąt milimetrów. No na siedem trzy, słuchajcie, to jest już niezbyt fajnie, już bardziej bym powiedział nawet, że słabo, ale uwaga, uwaga, mamy tutaj też, y, pociski hit, tak więc, y, te pociski w zupełności sobie dadzą, dają rady na tym siedem kropka trzy, nie są jakieś najgorsze. Też mamy pociski zwykłe z tym krzepcem wybuchowym, czy jak to tam się nazywa, które wypłychają w środku i ja nimi, y, gram, ponieważ jakoś wystarczają mi, prawie niuka nim zrobiłem, tak więc, y, zobaczycie później, jak do tego doszło. Bardzo fajna depresja działa, dziesięć stopni, tak więc naprawdę można tym czołgiem na wieżę grać, a z racji tego, że mamy wieżę świetnie opancerzoną, to nawet powinniśmy. I co? I myślę, że ode mnie tyle. Jeżeli robicie ten czołg, y, to mogę go polecić, a jeżeli go macie, ale nigdy nim nie graliście, bo jest na to duża szansa, ponieważ ten czołg jest mało popularny, tak? Na YouTubie to tam bardzo mało materiałów jest na ten temat. Tak więc myślę, że ode mnie tyle. Zobaczcie, co udało mi się ugrać tym pojazdem. Ale corner pikuje tak. A jednak nie. Myślałem, że sprawdzę sobie, czy ktoś nie czeka na niego, ale jednak, jednak tego nie robił. Po prawej dużo czołgów. Słychać. Tu chyba nikogo nie ma i zarąbiście, to jest dla mnie zarąbista informacja. Ja sobie mogę teraz tu podjechać.
Weźmiemy sobie tego pana. Muszę uważać w sumie na tą lewą stronę, ale dobra, nikogo nie słychać. Okej, obiekta mamy. Jeszcze chyba tutaj kogoś słychać. Tak, jest. O, weźmy silnik i T dwadzieścia dziewięć go dokończy. Przynajmniej powinien. Tak jest. Dobra. Jedziemy sobie dalej. Od domka do domka. A tam od domku do domku. Hej. Chyba tu mi wyjedzie, nie? Ta, chyba tak. Co to? Coś ruskiego. O kurde. Dobra. I trzeci. Ale wchodzi tam. Kurde. Dzisiaj już trzy isy tak samo zabiłem. O kurde, byłby czwarty, ale go nie widziałem. Dobra, coś go tam porysowałem mu lakier. To mouse ma taki kurde silnik. Dwa mousy mamy. Okej, za to su. Chyba w, nie wiem w sumie z jakiego kraju. Coś po prawej, nie? Bo ten mój dostał. Dobra, nie wiem. Muszę być przodem teraz odwrócony. O właśnie. Co to tam jest? Nie, nie wiem, nie wiem. Krzaki ma jakieś. Chyba teciak, ale pewny nie jestem. Gaśmy się. Dobra. I naprawiajmy.
Ładnie, ładnie, ładnie. Pomożesz mi, gościu? Pomoże, Sheridan. <laughs> Mausy se jadą. Uuu, jeden maus nie żyje. Kurde, ale dobrze, że to przeżyłem. Ty też się naprawiasz? No dobra, to ci pomogę. A. Długo żeś się naprawiał, dobra. U, Maus. Maus ma problemy jakieś? Nie, nie, gdzie on? Trzy mausy mamy, bo tu jeszcze jeden. Co jest? O. Rykoszet? Serio? No, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra. Na szczęście jeszcze wsteczny jest okej. Ładnie dostaję. O kurde, te krzaki. I tam jakieś chyba B T R-y są albo inne jakie peloty. Ale raczej runda się skończy, zanim do nich w ogóle dojadę. O. No, super. Do Nuka też niedużo brakowało, ale... I tak git, osiem fragów, tylko asysty. Pod nami ktoś jest w ogóle. Słuchajcie, dojechałem tutaj bez żadnego fraga. Nie zdążyłem nic zrobić. Nasi czyszczą wszystko. O kurde. Gruby zwierz. No, co my tu mamy? Fertka. No, zajebiście po prostu. A akurat dojechałem do jednego i co? Kurwa, rakiety na mnie spadły. No, w końcu. O, rakieta ładna. Od kogo ta rakieta? Od tego pana. A tu na dole mamy tygrysa. Ale mam takie długie teraz przeładowanie. No kurde, no! No nie, no. Dziękuję, do widzenia. Ale kurde, znów tyle naprawy. On tygrys to zginął. O, pierdziele, kolejna minuta. O! Tutaj, kurde, też mi uciekł. No, Tortoise zginął. A ja akurat mogę ruszyć. Zajebiście. Ile? O, super. O, tu ktoś był przede mną. Zajebiście.
Widzi mnie? Nie widzi. Dobra, ktoś tutaj po prawej? O. Widzą mnie na pewno. Nie widzą jednak. Dobra, i teraz Panterę jeszcze przydałoby się. Spałka? Chyba ta. Nie, to Pantera... A? Tak. <laughs> No kurde, nie, dobra, to jest taki niefort. Tu ja powinienem mieć z osiem dziesięć fragów minimum. O, panie. Panie kochany. Wierzę w ciebie, na pewno dasz radę. Na siedem kropka trzy. No, nie mogę rozwalić tych półek. Nerwiają. Dobra, podjadę sobie jeszcze trochę dalej. Może nie wjeżdżajmy na punkt. O, super, wjechałem właśnie na punkt. Stój w miejscu, bo sobie nie mogę trafić. Jeszcze tu są. Dużo silników słychać. Tutaj też ktoś jest, tak więc ja sobie wyjadę bokiem. Okej. No i teraz jestem takim trochę... Mam wsparcie jakieś tu? No chyba mam. W martwym punkcie. Bo ani do przodu, ani do tyłu. Chociaż do przodu może? Tylko tutaj może być ktoś. O kurde mać. Kurde mać. Dosyć duże działo. No gdzie to działo mi uciekasz? Jeszcze przede mną chyba ktoś. Kurde, mało widać. Aha. O kurde. Ojej, ojoj. Kurde, on ma dość peny, żeby mnie przebić, nie? Nie, jednak nie. No, co? Jak on daleko jest? Gdzie on mi strzelił? Tutaj. Aha.
No w końcu. O, i teraz mnie przebił akurat. Ja pierdzielę. Przede mną X chyba jest. No niech wyjedzie. Yy, to jest mouse? Nie gadajcie. Dobra, chyba to jest mouse, to muszę od tyłu wjechać. Ta, to jest mouse. To nie jest mouse. No super, zamek działa, mi nie zadziałał. No dziękuję, że teraz zadziałało. Aha, i zamka działa, nie mam. Ja pierdzielę, dobra. Gdzie by tu pojechać, żeby się naprawić? O! O! <laughs> Oho! O kurde, ale się przebiłem przez niego, co jest? Kurde, dlaczego mi to wyskoczyło? Ja pierdzielę, się przebiłem przez niego, dobra, jeszcze raz. Oho! Ciekawe, czy to ten sam X jedzie. O kurde! <laughs> Ja pierdzielę, jakie dwa strzały wisy. Słuchajcie, dziewięćdziesiątką zwykłą. Zwy, zwykłymi M pięćdziesiąt dwa pociskami, nie? Dobra, bo tu jest ta Pantera chyba gdzieś. Nie wiem, A M X to tylko słyszę. No dobra. Tam widziałem, że na B jechało to niemieckie gówno wielkie. O, tu tak ryzykownie trochę jadę. No właśnie. O kurde mać. O Boże. Ja pierdzielę, dlaczego przez to pocisk nie przeszedł? Przecież pocisk by zmiażdżył tą ciężarówkę i poleciał na wylot. No super. Tak, on ma taką stabilizację, że mnie musiał trafić tak idealnie. A. Dobra, ja zabijam wzrokiem dzisiaj, nie? Ja jestem już u nich na tym. Co tu się dzieje? Dobra, nie wiem, ja muszę stąd jechać, no bo jak to tak?
Nie wiem, co to jest. Wygląda trochę jak tam, ale nie, mo nie mogę być tam. Rykofet, to jakaś haubica jest. Ja jeszcze mogę strzelać i strzelać. To jest pantera czy tygrys? Tygrys. Tu chyba nikt. Tutaj przejdzie to. Chłodnica, zbiornik paliwa, za mało. Okej, mogę, mogę to wziąć. Okej, kolejny zabity wzrokiem. Ładownik, chłodnica i bomba. No, tak więc ten tego, nie?